Hej, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam na taki dosyć nietypowy jak <laughs> na mój kanał filmik. Filmik będzie po, poświęcony przede wszystkim biżuterii Norrsken, dlatego że ukazał się już właśnie nowy katalog z, z biżuterią Norrsken. Biżuteria Norrsken, czyli biżuteria w oparciu o wykorzystująca naturalne kamienie półszlachetne, ametysty, kwarce, topazy, no najróżniejsze, najróżniejsze kamienie, również kryształy Swarovskiego lub y, szkło czeskie na przykład również. Nowy katalog już jest w tej chwili dokładany do naszych, przynajmniej w moim zamówieniu był w zamówieniu z katalogu numer dwa, które składałam od razu w pierwszy dzień. I dlatego ten filmik będzie się składał z dwóch części, czyli moje krótkie wprowadzenie, a później już będzie taki slideshow filmowy z dokładną ofertą nowego katalogu, z nową kolekcją wiosenną Norrsken. I na końcu jeszcze będą filmiki bardzo takie fajne z tymi kolekcjami, które już były, już się pojawiły. Jeżeli nie kupowałaś biżuterii Norrsken w Oriflame, jeżeli nie widziałaś nigdy z bliska jakoś tych, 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 tych produktów, tej biżuterii, to myślę, że te filmiki pokażą Ci, przybliżą Ci tę, tę kolekcję. Kolekcja Norrsken już jest z nami czas jakiś, około dwóch lat. Pierwszy katalog, który się pojawił, wyglądał w ten, w ten sposób. I z tego katalogu tutaj zaznaczyłam, ja kupiłam e, naszyjnik, ten, który mam w tej chwili na, <laughs> na sobie, który świetnie się sprawuje, czyli naszyjnik z zielonym awenturynem, z, ze szklanymi kryształkami i z takim no, łańcuszkiem i tymi wszystkimi zdobieniami z mosiądzu. Świetnie się nosi, po prostu y, rewelacja. No, w tej chwili żałuję, no po nie w czasie, no bo już jest właściwie w tej chwili nie do kupienia. Może jeszcze się pokażę w ofercie dodatkowej. Żałuję, że nie kupiłam sobie no, tego pierścionka po prostu, do, żeby mieć taką całość, taki, taki zestaw. No ale to powiedzmy moja, moja strata. I też chciałam zwrócić uwagę na jedną rzecz, którą zagapiłam się i nie, nie kupiłam. Mianowicie są to okulary, które tutaj się również w tej, w tej kolekcji Norrsken pokazują. Rewelacyjne okulary, klasyczne, no już większej klasyki nie ma, <laughs> jeśli chodzi o kształt okularów, ozdobione kryształami Swarovskiego, akurat jeśli chodzi o te okulary. I mówię o tym nie bez przyczyny, ponieważ w tym najnowszym katalogu, który teraz będzie na wiosnę, również pojawiają się okulary i tak jak patrzyłam, tak jak je oglądałam, świetnie się będą prezentować i myślę, że też bardzo szybko znikną. I jeszcze jedną Kolekcję chciałam tutaj zasygnalizować z drugiego z kolei katalogu Norrsken, który się pojawił, który ja zakupiłam, czyli kolczyki. Kolczyki z ametystem i kwarcem, kwarcem różowym, też w oprawie z, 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 z mosiądzu i też przeze mnie noszone jakby z, z dużą satysfakcją i uważam, że są bardzo, bardzo udane i na końcu filmu, w filmikach szczegółowo jakby pokazująco, pokazujących te, te kolekcje będziesz mogła je znaleźć. Trzy, w tej chwili obowiązuje trzeci <laughs> zimowy, zima dwa tysiące jeden dwa tysiące dwa, katalog Norrsken. Jeszcze w tej chwili możemy kupować z niego biżuterię. Uważam, że jedna z, z najfajniejszych rzeczy, które tutaj się znajdują w kolekcji, to jest kolekcja z czarnym spinelem, naszyjnik i kolczyki Precious. No po prostu nowoczesna forma, no przepiękne. Także jeżeli kto, komuś taki, taki fason, taki styl pasuje, no to jeszcze, jeszcze są do, do kupienia. I z tego katalogu, z katalogu Wiosna, który dopiero będzie wchodził, czyli pewnie w katalogu numer trzy lub cztery się pojawi, nie jestem pewna. W każdym bądź razie już można go znaleźć w, w zamówieniach. Przepiękne, naprawdę przepiękne kolekcje wiosenne, kobiece, dziewczęce, ale również kilka, e, kilka e, zestawów czy kilka propozycji z katalogu zimowego e, również się znajdzie i między innymi będzie ta przepiękna i świetnie też sprzedająca się kolekcja z, z, z naturalnym kwarcem różowym i filmik ze szczegółową taką prezentacją jednego z tych, z tych produktów z tej kolekcji również się znajdzie właśnie na końcu, na końcu tego dzisiejszego mojego filmiku. I zwracam Twoją uwagę po prostu na świetną ofertę naprawdę rewelacyjnych, pięknych okularów, które się pojawią w tym właśnie nowym katalogu Norrsken, czyli jedna, jedne okulary w stylu takim delikatnym, dziewczęcym, wiosennym, drugie troszeczkę w stylu takiej, takiej Jackie Kennedy po prostu, klasyka, elegancja. Przypominam, że te okulary kosztują około jedne dziewięćdziesiąt dziewięć, drugie osiemdziesiąt osiem złotych. Są sprzedawane od razu, to jest cena katalogowa, czyli ja, ty, konsultantki, klubowiczki kupujemy o dwadzieścia procent taniej i oczywiście jest w zestawie etui, takie sztywne, czarne z, z logo tej naszej kolekcji biżuterii Norrsken. I w tym, w tym katalogu nowym znajduje się biżuteria, kolekcja taka no, typowo walentynkowa i również tutaj jest ona wyszczególniona, akurat ta kolekcja z kwarcem różowym, również w katalogu numer, numer, numer trzy, więc tutaj będziemy mogli jakby no, też się z nią, z tą, z tą kolekcją zapoznać. A właściwie nie ten, tylko troszeczkę, troszeczkę inny, bo tutaj, o, tutaj pomyliłam to, czyli również z, taka zajawka i tutaj już pokazuję tę, tę biżuterię, jak ona się prezentuje w tym katalogu w dużym, w dużym, w dużym wydaniu. Także to jest tytułem wstępu, czyli naturalne kamienie, część biżuterii jest z mosiądzu, część jest platerowana różowym złotem, część, część jest tak zwana tej srebrnej, w srebrnym kolorze platerowana czy rodowana, czyli ma kolor srebrny. W części znajdują się kryształy tak zwane z czeskiego szkła, więc bardzo wysoki, jakby jak, bardzo wysoka jakość jest tej biżuterii. No i oczywiście naturalne kamienie półszlachetne, takie jakie lubisz, różne. Mam nadzieję, że tutaj każdy dla siebie znajdzie coś, coś miłego. Także teraz już zapraszam na slideshow z katalogiem nowym, wiosennym Norrsken dwa tysiące dwadzieścia dwa, a po nim od razu filmiki z, ze szczegółowymi, ze szczegółową prezentacją filmową części biżuterii z, tej, z tych kolekcji, która się dotychczas ukazała. Na razie, hej!